Hej, witam wszystkich naszych kochanych widzów, jest ze mną Wotan.
Witam was.
W kolejnym odcinku starcia małej Mandżurii z dużym Commonwealthem ekspansywnym, imperialnym. Hejtujemy imperialistów! Tutaj <laughs> No okej, dobra, powodzenia, nie przedłużając, lecimy dalej.
Tak, powodzenia.
To brzmiało strasznie, dobra, odpauzowujemy, lecimy dalej. Ja tutaj, jak widzicie, szykuję się do dalszych walk, chcę teraz znowu się w Japonię powbijać. Zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że mamy teraz długą przerwę w sesji nagraniowej, więc wiem, że muszę się spieszyć, bo Wotan na pewno już coś kombinuje w walkach ze mną. I to nie będzie łatwa sprawa niestety, albo stety, jak ktoś coś tam woli. Punkty militarne na razie trzymamy. Będzie teraz szybka wojna z Japonią, przynajmniej takową mam nadzieję. Show Superiority. Wchodzimy w nich tu w Ming, wchodzimy, serio. Leć mi tu, oblegać to. No i zobaczymy, jak to będzie. A, jak zwykle nie mogę tego podać. Będę chciał bardzo, ale to bardzo resetować te trusy z Japonią. Japonia ma całkiem niezłe terytoria. O Boże, 3, 2, 3 Pretender. Czy ja go miałem zabić, czy nie miałem go zabić? Nie mam zielonego pojęcia. Masakra. Dobra. Armie Japonii są w totalnym rozbiciu i tak dalej, i tak dalej. Rozbiliśmy je tutaj przed chwilą, więc w zasadzie bierzemy od nich całe terytorium, które oczywiście mogę. Nie ukrywam, że najpierw mi będzie tu na handlu zależało Kyoto. Z tego co pamiętam, jeżeli zajmę Kyoto, to chyba przejmuję ich trybutariuszy, więc w sumie nie wiem, czy ja to chcę robić jak najszybciej. Bo będzie Fall of Kyoto, czy jakoś tak to się nazywał ten cały event z tym związany. Mamy też trochę estate'ów, state'ów do porozdawania. Ile dodatkowych? 3 dodatkowe, więc możliwe, że warto byłoby się jednak zastanowić, co ja tutaj chcę mieć, a czego nie. Mamy upadek Kyoto! Uuu! I z tego co pamiętam, ja chyba ci są teraz moimi przydupasami. Nie, cały czas Japonii, wyjebiście, więc możemy ich też za chwilę zaatakować. O kurde! Dobra, tu wziąłem wszystkie prowincje, które chcę mieć twardo okorowane, więc nie będziemy ich palić w żaden sposób. Nie mogę sobie już pozwolić po prostu na to, żeby palić prowincje bez sensu i nie czerpać z nich zysku, bo to jest po prostu dla mnie masakra. Prestiżu możemy się pozbyć, tutaj zniszczymy bunty i za chwilę będziemy atakowali dalej. Atakujemy Datę tylko i wyłącznie, albo nie, Akamatsu atakujemy tylko i wyłącznie po to, żeby tutaj zresetować trusa z Japonią, która też dołączyła w obronie swojego trybutariusza, z którym mieliśmy trusa. Dzięki temu nie będę miał 10-15-letniego trusa z Japonią, tylko jakieś, nie wiem, 5 lat. Dobra, zwiększmy kolejne kopalnie złota, które mogę zwiększać jeszcze, bo trochę mi ich jeszcze tu zostało, albo to mi się po prostu zawaliło, nie mam zielonego pojęcia. No edict w tym miejscu, tutaj kopalnia złota ma Też już dychę. Serio, złoto tylko i wyłącznie ratuje jakkolwiek moją gospodarkę, bo inaczej to byłoby totalnie po nas. Niech tylko Wotan przyjmie i podbije tę prowincję. Rozpoczynamy kolejną wojnę z nacją, która się nazywa Garcha. Będziemy odbijali terytoria dla głównie Bahmanisu oraz cisnęli Delhi, zrywając ich sojusz z Malaką, którą też ostatecznie będę chciał zaatakować, ponieważ głupia pipa zerwała ze mną sojusz. Kończymy tutaj wojnę z Delhi, od nich bierzemy hajsy, repsy, w sumie toczą jeszcze inną wojnę, więc tak czy siak jest spora szansa, że nie dołączą do naszych zmagań z Malaką tak naprawdę, więc szkoda zrywać w jakikolwiek sposób tutaj ten sojusz. To Haodi, nie wiem co to jest, nie wiem gdzie ta nacja jest, więc nawet nie wiem czy się nią interesuje. A to badziewie, ej, to chętnie was podbiję, żeby was mieć tutaj po prostu już z bani. Chyba że macie jakieś istotne sojusze typu... Nie, nie mają żadnych istotnych sojuszy, więc mogą przestać istnieć, tylko musimy gdzieś znaleźć ich armię, która, o, chyba tu biega. Kończyliśmy też tutaj wojnę z Garchą. Co ciekawe, mam Casus Belli hordowe na Francję. O, Savoy dołączy Wenecja. Moglibyśmy dołączyć albo zerwać sojusz Polski z Francją. Co? Nie powiem, byłoby takim tutaj ukoronowaniem wszystkiego. Chociaż widzę, że Francja i tak nie będzie dołączała do potencjalnych sojuszów. Moglibyśmy zaatakować Francję na przykład żądając tego terytorium i wtedy brać od Francji pieniądze, żeby się tylko i wyłącznie jeszcze bardziej zadłużali, co byłoby moim zdaniem dość fajną kwestią, więc możliwe, że tak też to zrobimy. Mogę, serio, 3-3-3, władca następny, ja pierniczę.
Lookas daj na dwójkę.
Powiem, uwielbiam ten moment, kiedy mogę wziąć tą misję, bo ona mi tak często ratuje tyłek w jakichś dupnych momentach typu wprowadzenie instytucji, że to jest masakra. Dobra, mamy technologię, mamy tutaj też to zwiększamy, trade'a większego, jesteśmy zacofani tylko i wyłącznie w administracji. No trudno, kiedyś to naprawimy. Korupcja w tym momencie rozgrywki jest nawet wskazana, żeby ją mieć, bo dzięki temu mam stabilniejszy znacznie kraj. Więc możliwe, że to jest nawet dobry moment, żeby ją po prostu sobie już mieć, trzymać na tych 10% i przyzwyczaić się, że wszystko jest mi po prostu droższe o te 10%. Okej, wbijamy się tutaj w Baluchistan, przy okazji stackwipując całą ich armię, więc nie powinno być z tym najmniejszego problemu. A w sumie to dobrze, że ich sobie zajmiemy, bo Mewarowi powiększymy znacznie, znacznie bardziej granice. Zastanawiam się, jak tutaj tą Francję zaatakować. Mógłbym ją wciągnąć do wojny o tą prowincję i mieć 25% war score'a i wtedy albo zerwać ich sojusz z Polską, jeżeli Wotan by to odrzucił, chociaż wątpię, bo... Chociaż może. A kuźwa jolo, co mi tam. Take ta prowincja, wchodzimy, Wenecja, Savoy też dołączy, Polska pewnie też. Atakujmy, zobaczymy, co z tego będzie, nie? Zawsze ciekawiej.
A żeś zrobił.
Dobra, Wotan odpowiedział na wezwanie, więc będziemy go też tutaj mieli. W sumie jest to o tyle dobre, że możemy zwhitepisować za chwilę z Francją i nie powinno być z tym większego problemu, chociaż prowadzę, jak widzicie, kilka wojen naraz. O panie, co żeś ty tu zrobił? Znaczy, powiem wam szczerze, ja najciekawszy jestem tego, co Wotan zrobi, gdzie ruszy wojskiem i jak bym je chciał tutaj robić. Ja mam do zdobycia tą prowincję, za chwilę też sobie na nią pójdziemy. W zasadzie nawet weźmy, zrekrutujmy jakieś 1000 najmusów i od razu ją zajmijmy, żeby już tutaj mi się warscore tykał. Ogólnie Francja Nie ma dobrego nastawienia do tej wojny, więc będzie chciał raczej szybciej niż wolniej spisować. Ja będę chciał tutaj te prowincje tak czy siak w pierwszej kolejności dla Mewaru na przykład zdobyć. Co też za chwilę zrobimy, tylko nie mogę tego przekazać w taki sposób. W sumie to dwie wojny naraz to nie był dobry pomysł. Trudno. Coś sobie z tym poradzimy. Tutaj wojska nie mam. Tutaj te 32 tysiące też ślę do Indii, tak na wszelkiemu. Zobaczymy, co z czym się będzie jadło. To z jaką ilością wojska walczy? 180 tysięcy. Francja ma 58 <laughs> tylko? O mój Boże, Wenecja już ma więcej niż Francja, ale żal. Ale żal, co? Ja nie mogę. Powiem szczerze, że ta prowincja jest dla mnie o dużo więcej warta niż cała wojna z Francją. Powiem szczerze, że nawet jeżeli Wotan przyjdzie, to ja podejrzewam, że on tu takimi stakami zaraz przyjdzie, że będzie stał po 40 tysięcy w tych różnych dziwnych miejscach, co powoduje, że on będzie nam tutaj bardzo pięknie umierał, Wotan. No dobra, my tutaj to zajmujemy. W sumie wyślimy tą 30, tutaj ten fort wenecki zdobądźmy i zobaczymy, co z czym się tu będzie jadło. Nie mam zamiaru zrywać jakby co sojuszu z Wotana i... nie wiem, Wotana i Francji, żeby nie było. Nie mam żadnego zamiaru tego robić, ponieważ Francja jest bardzo słabym krajem. Naprawdę mega słabym krajem jest Francja i jak najbardziej jest mi to na rękę. W sumie tutaj moje kraje, znaczy moich tych weźmy, cofnijmy na zyzyzy, żeby już nie byli aktywni. Nie chcę, żeby atakowali Wotana, bo Wotan może przyjść i ich szczycić, a to jest akurat mi nie na rękę. Dobra, te tutaj badziewie zdobywamy. Panie. Ej, czemu tego nie mogę? <laughs> Czemu tego nie mogę brać dla siebie? Halo! Chociaż nie ukrywam, że tak przynajmniej wiem, że Wotan nie ma
O imperializm.
Casus Belli.
Tak.
Ja jestem tak zacofany, że jeszcze go nie mam.
Pamiętam w ogóle... Znaczy to było takie coś, że zajebiście dawało jakieś bonusy, tak?
Nie, po prostu dobre do podbijania jest, niczego więcej.
Co robi Francja? Bo widzę, że ona stoi chyba cały czas u siebie.
W sumie nic nie robi. Ja tam czekam, aż mi wydabije się 25% Warscora za 2 lata i kończę tą wojnę. Mnie to bardziej zastanawia, dlaczego moje marchie poszły do ciebie, skoro im kazałem siedzieć u siebie.
Właśnie daj mi tę markę, chcę sobie potestować.
<laughs> Nie.
Dasz im przyjść tutaj.
Nie?
Siema.
Jo. Gdzie? Ale też masz straty. Ha, i to nie takie małe.
Mam straty, no mamy.
Czas na podejście drugie z Wotanem. O, tu go spróbujemy dostać. Zrobić mu stack wipe'a wtedy. Powinniśmy mu zrobić tego stack wipe'a, jeżeli się to uda. Show province. Wyjebiście. Tu go dorwę. To jest bardzo dla mnie dobra prowincja.
Kurwa mnie złapał.
Nawet z minusem. Nawet z minusem to jest dobra prowincja. Co mu robimy? Szok! Fire! Szok! Proszę państwa, widzicie te straty? Jakie zadajemy? No nie, kurwa, lidera mi zajebał! Miałeś fuksa, że mi lider zginął.
No elo. Elo.
Miałeś fuksa, tylko że mi lider zginął.
<laughs> Dobra, pokazałem, co chciałem, spadam stąd.
Wracaj tu!
Nara.
<laughs> Wracaj!
To było takie, wiesz, tylko na razie, po prostu na razie, nic nie będę mówił już może.
Chodź tu, ja tam idę do ciebie, wracaj tu! Nie będzie mi tutaj Polak pluł w twarz! To będzie piękne. <laughs> Uda się, uda się, uda się?
To dobrze, na pewno.
O, ktoś tu dostał, kurwa, stack wipe'a!
Tu mnie złapałeś ładnie, zrobiłeś.
O, to są góry, to tutaj nie zrobię fajnej rzezi. Ach, tak niedużo brakło, żeby ci zrobić drugiego stack wipe'a. Ja pierdolę, dobra, wycofam się.
<laughs>
Dobra, po paru bitwach z Wotanem teraz nadszedł czas, żeby tutaj stack wipe'ować gdzieś Francję. Przynajmniej mam nadzieję, że to nagrywam. Halo, halo, nagrywam? Halo, nagrywa się? Muszę sobie drugi monitor do tego skombinować w końcu. Gdzie to moje wojsko? Okej. I łapiemy w tym.
Ale się w buntowniku się wiliła.
Wbijamy się we Francuzów, robiąc im stack wipe'a. <laughs> Cała francuska armia stack wipe.
No przecież Francuzi przecież gówno mają, a nie armię. Popatrzeć na ich ideę. Teraz quality wzięli.
Serio, to jest chyba najsłabsza Francja, jaką w grze widziałem ever.
Kurwa. Tak. No kurwa, oni poszli w kolonializm. Oni mają defensywne i mają quality. I mają do tej morskich, kurwa.
Ja pierdolę. Czekaj, bo ja tak zapomniałem, co ja chciałem robić.
No nie wiem, skończysz tą wojnę czy nie, bo bym sobie coś innego bo nie, trzeba tam wracać, bić się, czy nie.
<laughs> Chodź, dajesz, będzie wpierdol. Tym razem wezmę nowych generałów, to nie umrą chyba na zawał. <laughs> Na widok polskiej kawalerii.
Nie, bo ty widzisz, kurwa, ten, gdzie ja jestem, a ja cię nie widzę i dostaję w pierdziel, bo ja słabo steruję. Wygrałem kilka bitew, jest dobrze.
No, bo, a oba, znaczy jedną słusznie wygrałeś, ale druga to fuks jebany i tyle.
Druga generał to tak, jak ci generał umarł czy coś, to fuks.
Tak.
A trzecia to była wyliczona, to ten dzień jeden to było wszystko wyliczone.
Ale zapomniałem, że Stack Wipe jeszcze, to był trzeci. Czwarta bitwa, czwarta to była jeszcze twoja wygrana.
A, no to czwarta moja. Czyli po remis.
<laughs> No. Na Stack Wipe'a dla Wenecji. Ach, cholera, odbili! Chwila, gdzieś armię zgubiłem, czekajcie. Ej, nie taki stack wipe tu idzie. O, ładne dziewiątki weszły. Szkoda, kurde, myślałem, że Wenecję bardziej pocisnę. Dobra, podzielmy tą armię, podbijajmy te terytoria. Nie no, sorry, mam 187 tysięcy strat, ty masz 182 tysiące strat.
Nie wiem. Popatrzę jeszcze raz na nagraniu, ale coś nie tak chyba przeczytałem możliwe.
Czekaj, czekaj, patrzę. No nie, no klikam na ciebie, na Commonwealtha. Do tego jeszcze ja pamiętaj, że straty ponosiłem walcząc z innymi, nie? Czyli ty masz większe!
Nie wiem, ja to... Na
<laughs> Dobra, wykorzystajmy to, że jesteśmy obok Vijayangaru, Show Superiority, nara, wszystkim, typy.
mojego szpiega.
Lecimy dalszą wojnę. Horda nigdy nie przestaje walczyć! Będziemy wszystkich tu bili wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Najpierw polecimy te white piece'y głupie. No, z jednym drugim krajem. A potem po prostu z nim... A, Mewar, miałem oddać ci te terytoria. Trudno, zrobimy to na pauzie potem. Boże, przepraszam, zapomniałem wam powiedzieć, że od Francji wziąłem tylko i wyłącznie pieniądze, bo Wotan nie zdaje sobie sprawy, że jeżeli jego sojusznik ma tyle na depcie, to nie dołączy do wojny, nie wesprze go. I to jest najlepsze, że ja nie muszę ich sojuszu zrywać. Biorę mandżurskie banery, żeby zwiększyć sobie ich ilość. I w sumie, ponieważ za chwilę nam się era będzie kończyła, to ja po prostu muszę tak czy siak wszystkie te moje banery powołać. Nie wykorzystałem w ogóle tego tak jak chciałem. I to jest jedna z kolejnych porażek mojej taktyki, jaką tutaj chciałem mieć, kurde. Mogłem sobie to rozegrać wcześniej. Na następną serię obiecuję, że jakimkolwiek krajem mi będę grał, to go ogram wcześniej, to dużo, dużo bardziej, żeby to jakoś tam przetestować. Nawet jeżeli uznam, że ten kraj znam, czy coś, cokolwiek innego. Więc jak widzicie, teraz banery sobie rekrutuję już w maksymalnej ilości, ponieważ wiem, że wojska Wotana są kurna dobre mimo wszystko, bardzo duże straty sobie zadajemy. I będzie to ciekawa na pewno rozgrywka, kiedy już tak na poważnie będziemy ze sobą walczyli. Kończymy wojnę z Vijayangarem. Biorę następujące terytoria. Część dla siebie wezmę, bo tak jak mówiłem, że ten cały... Też czekajcie, tutaj ten trade node to jeszcze bym nie dla siebie brał, tylko może dla Mewaru. Ale dobra, bierzemy w takiego peace deala, za chwilę i tak będziemy mogli resetować naszego trusa z Vijayangarem. Myślę, że te terytoria jednak dla siebie wezmę, bo były z tego co pamiętam, nie no, 5-10 developmentu. Nie no, jednak są trochę hugowe te terytoria. To może ich nie będę brał dla siebie. Dopiero tutaj to południe całe Vijayangaru będę brał dla siebie z trade'a kolejnego. Nieważne. Trade efficiency. No wyjebiście. Coś jeszcze chcesz mi dowalić? Dobra, przekazałem prowincję Mewarowi, przekazałem część prowincji Bahmanisowi. Tych jeszcze nie, sam je okuruję. I potem im przekażę. Kolejna wojna będzie z Vijayangarem, tylko możemy tutaj za chwilę chyba trusa zresetować za 3 lata.
Osobiście za chwilę będę dalej atakował Japońców. I w sumie to może terytoria japońskie by tutaj brać, bo będę brał tutaj to kolejne, to jest co prawie 2 golda do trade'a. Nie wiem, czy Japonia ma tu jeszcze jakieś takie dobre... Nie no, mam...
Bo tak powiem ci, że zacząłem zabierać od tej Francja na Islandię znikł.
Dobra. A ja w międzyczasie, jak Wotan pisuje, jak widzicie, sobie tak dokończyłem ofensywne idee. Więc całkiem nieźle to już u nas wygląda. Wotan cały czas, pamiętajcie, że ma tą przewagę zrobionych idei szybciej, więcej ode mnie. Miałem bardzo długo bardzo kiepskich władców.
A dam radę. Bym.
Więc tak to też u mnie wygląda. To korujemy. Tutaj to wzięte. 120 dyscypliny będziemy mieli. Jeszcze nie mamy gościa od dyscypliny, plus dyscyplina naszych bannersów, więc naprawdę nieźle z tym będziemy stali. Poprawmy sobie relacje, a nuż jakaś koalicja nam nie wejdzie. Akurat jeden raz. Dobra, tutaj muszę mieć więcej wojska w tej okolicy, tak na wszelkie W, jeżeli by się okazało, że Vijayanagar jednak nie chce ze mną szybko pisować. Będę też... O, nowa polityka. Jakaś darmowa Diplomatic Spy Network Construction plus 10%. Wyjebiście. I mam coś, co by mi się tutaj... Nie. Dobra, Manpower to przeżyje. <laughs> To by nam się przydało w sumie brać. Mamy Religious Production Efficiency. Weźmy tutaj National Unrest i Separatism bardzo na propsie. Nawet w sumie jest to chyba warte płacenia tych punktów. 26 tysięcy zostało nam. Dobudujemy armię. Ej, patrzcie, nawet nie stać na tę armię, ale jazda. Atakujemy ponownie po prostu naszego sąsiada z Mingiem. W sumie ja to nie wiem, czy nie dokończę Mingu. 16 developmentu, 11, 12, więc takie prowincje, które warto by było zabrać. I mogę to zrobić. Zlikwidujemy wtedy cesarstwo i dostajemy dodatkowe punkty, więc właśnie chyba zaraz Ming będę kończył. Tego Wotan widzę, że na razie chyba coś tak przystopował. Tutaj chyba dokończył. On musi wyjebiście dużo teraz zarobić. Ja pierniczę, ale ja to kiepsko gram. Ja pierdolę, 100 golda więcej. Ja pierniczę. To jest chyba moment, w którym Lookas stwierdza, poddaje się? Chociaż limit wojska mam większy od niego, nie wiem, zobaczymy. Nie stać mnie na tą armię. <laughs> Dobra, pisujemy z Mingiem. Jak widzicie, właśnie chyba rozwiązałem cesarstwo.
W sumie ja mogę tego swojego zabić.
Więc tyle jesteśmy do przodu, wyjebiście. I za chwilę kończymy w takim razie również wojnę z Japonią. Ale to jeszcze chwila. Kończymy wojnę z Japonią. Bierzemy hajsy, te terytoria, które tutaj widzicie, jak zwykle nie będziemy ich plądrowali, bo raczej będę ich potrzebował. W sumie jeszcze pamiętajcie, że ja na wojnę z Wotanem najprawdopodobniej będę zmieniał religię na Shinto, która mi zwiększa dyscyplinę i zmniejsza National Unrest w kraju o kolejne 5%.
Boże, prestiż, morale, morale, dawaj stabilność. Ktoś tam z mojego kortu właśnie sobie idzie. Mam nadzieję, że nie był nikomu potrzebny. Był, dobra, był potrzebny, bo tu połowę tańszy typ od administracji. Fuck. Ale myślę, że tak jak ty mówiłeś, możemy kończyć dzisiejszy odcinek.
No, możemy. Jak ci poszło w tym odcinku?
Dobrze, dwa imperia na kolana rzuciłem. Dwie bitwy z tobą wygrałem, dwie przegrałem. Więc jestem cały czas jestem na jedną do przodu z tobą.
No ja powiem, mam...
<laughs>
Tak, ale powiem ci, że ja się bardzo, mi morale podbudowały się po tych bitwach, bo przynajmniej wiem, że mogę wygrać tą bitwę, nawet na płaskim.
No widzisz. O, to jest po prostu masakra. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W sumie ja muszę jeszcze u siebie tą też armię poprawić, ale no to zobaczymy.
No ja też.
No nic. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, kibicujcie nam. Jak myślicie, kto to wygra? Piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.
No, na razie.
Pa, pa.